Tak, jestem w Rzeszowie. Wczoraj wam mówiłem o właśnie trzech wersjach nazwy dla naszej grupy, jednak dzisiaj jak jechałem pociągiem do Rzeszowa, wymyśliłem czwartą nazwę, o wiele lepszą niż w ogóle aktualna. Legendy Traja. Niesamowita, unikalna nazwa i przede wszystkim w ogóle spodobało mi się to, że każdego z was mogę nazwać legendą. Bo jakby nie patrzeć, każdy z was jest unikalny i rzadki do zdobycia. Jak wyjeżdżałem z Jarosławia, sądziłem, że będzie taka sama pogoda w Rzeszowie, jak i tutaj, a nawet lepsza. Tutaj spotkałem się z niesamowitym wiatrem w każdym punkcie, więc jeśli będzie do dupy audio, to przepraszam was z góry. W ostatnim odcinku zapomniałem wam powiedzieć odnośnie tego triku, który raz mi się udał i raz nie. O czym mowa? O tych dziewięciu jajach, czyli po wyczyszczeniu w ogóle baga z jajek, że po prostu częściej ma nam wypaść dziesięciokilometrowe jajo. W tym przypadku u mnie się nie sprawdziło to, bo zaraz po wykluciu w ogóle, po, zaraz po złapaniu w ogóle wszystkich jajek, zobaczyłem, że mam właśnie bagatela trzy dwójki, piątki i jedną dziesiątkę. Więc za pierwszym razem mi się udało, bo miałem sześć dziesiątek, a drugim razem, jak widzicie, w tej chwili już te dwójki wychodziłem, zostały mi same piąteczki i właśnie w tej chwili je wszystkie w ogóle wyklujemy. Jednak zaczniemy dzisiaj od dziesiątki, żeby wszystko w ogóle wyszło idealnie, jak wrócę do domu. Zanim jednak w ogóle przejdziemy do odcinka, chciałem w ogóle skoczyć do sklepu, do galerii, wykupić sobie inne buty, bo w tych w tej chwili zimowych, tak to można określić, po prostu się topię. Także ja lecę teraz po buty i zaraz się widzimy na polowaniu na shiny Magikarpie. I jeszcze wiele lepiej czuję. Jak na event przystało, zaczynamy od biomu wodnego. Właśnie w tym miejscu, koło sceny, jest mnóstwo w ogóle Pokémonów wodnych. I tu przeważnie wszyscy rzeszowianie przychodzą właśnie na lury. Jednak, z tego co widzę, pierwszy Totodile w tym evencie w ostatnim dniu wyhaczymy. A zaraz później Hounduma. Hondura, sorry.
Mamy w tej chwili półtorej minuty czasu, bo pokazało mi właśnie, że Pokémon Flat. Taka informacja w ogóle jest tylko i wyłącznie właśnie kiedy zostało mu tylko półtorej minuty czasu. Gdzie ten dziadzio jest? Jest. No to pierwszy Totodile właśnie w tym evencie. A great. Siadło. Mam nadzieję, że dobry I V. Zaraz patrzymy. No i najgorszy. Będziemy musieli szukać dalej. O, jest Magikarp. Houndour się kliknął. Złoty czy nie? Normalny. Kolejny. Złoty, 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 złoty. I normalny. Ha, tego bym się nie spodziewał. Wartortle? Aż tak ciekawy nie wiedziałem, że będzie. osiem dziewięć dziewięć. Ładnie, za pierwszym razem. Takie pytanie teraz, warto cię trzymać, czy nie bardzo? Ha, nawet okej, ale poniżej osiemdziesięciu dwóch. Najlepsze jest to, że teraz nam każą uciekać całkowicie z biomu wodnego, bo Magikarpy całkowicie są gdzie indziej. Spoko. I will take that. Pierwszy jest już blisko. Przy pierwszym Pokestopie. A kolejny jest kawałeczek dalej. Kurde, ale świetna pogoda jest. Wręcz idealna. Tylko w ogóle bluzy. Chciałem w ogóle w bluzie dzisiaj iść. W ogóle przez miasto. Chodziło mi bardziej o to, czy <laughs> nie będzie zbyt gorąco. Sprawdziłem, wyszedłem na chwileczkę przed swój dom i niesamowicie gorąco w ogóle w tej grze jest. A bluza jest idealnie na taką temperaturę dziesięć stopni. To się mogę zgodzić. <laughs> Dobra, Magikarp Flat. Chciałem półtorej minuty czasu. Jesteś. Złoty. Niestety normalny. Hej. Wow, dwa... Jeszcze Slowbro. Gdzie ten się Slowbro zespił? Wiem gdzie, wiem gdzie, niedaleko mnie.
No way. On tu gdzieś musi być. Ja to wszystkiego <laughs> chyba na, na styk czasu widzę. Jest. Gdzie go złapiemy? On nie jest złoty. Przyspieszę kroku i wszystko znika. Nie rozumiem tej aplikacji. Niech się kończy ten event i ja wracam do przedniej jak w ogóle aktualizacji. Dam, daję słowo. Jak się tylko ten event skończy. Kolejny czerwony. Za Mantajny dziękujemy. Po Magikarpa ich chcemy. Magikarp flat. Ta prędkość zawrotna, którą rozwijam na nogach. I co? Nie flat. Złoty. Zwykły. Dwa. Dajesz. Zwykły. Rzeszów nie jest bogaty, ale to jeszcze mało. To jeszcze mało jest. Z tego co widzę, cała przestrzeń, przynajmniej ta ulica, chyba rekonstruują rynek w ogóle w Rzeszowie. Dlatego pójdziemy w centrum. I tam jest kolejny Magikarp. Dwa Chinchały, jeden Magikarp. Czerwony. <laughs> szesnastowieczny cmentarz żydowski. Nigdzie tu nie widzę. Pamięci Żydów ziemi rzeszowskiej, ofiar hitleryzmu. Tak to wygląda. Jeszcze jest gdzieś tu Octillery. Ale najpierw karpik. Czerwony. Serio aż tam? Nie chce mi się. To nie jest Pokémon warty w ogóle zapieprzania. Taki dystans. Zespił się kolejny karpik. Gdzieś w tym kierunku. Budynek kojarzę. Gdzie on jest? Tutaj. Byłem koło niego. <laughs> Magikarp flat.
Aż tutaj. Czerwony. A jak? Ta to rzeźba to jest gym. Próbujmy ją przejąć. Okropny pokaz w ogóle umiejętności, z tego względu, że w ogóle po prostu się nie dało nawet grać przez te ścinki. Może się uda następnym razem. Jest nasz park i jest nasz magik. To jest w każdym razie jeszcze ten w ogóle ten park, ten w ogóle można powiedzieć biom wodny w tym wypadku, bo tu jest jedna fontanna, z której w ogóle leje się woda, ale tak przeważnie wieczorami, żeby podkreślić klimat. I ostatnim w ogóle checkpointem, który zaliczę w ogóle dzisiaj w Rzeszowie, to powrót do tego biomu wodnego, fu, biomu wodnego, gdzie były te Hondury, czy Hondury, czy Haładury, jak to się wymawia, to nie pamiętam dokładnie w tej chwili. Ale tam będzie ostatni checkpoint. Jeżeli się coś uda, to tylko tam. Teraz sprawdźmy w ogóle, ile ma I V, bo C P wysokie. O, pięknie. Nie będę musiał go power-upować, a będzie wysoki. Atak. Exit calculation. Czyli może być osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt siedem. Jedno z dwóch. W domu się upewnię. A wy w tej chwili pewnie widzicie na ekranie. Dobra, lecimy dalej.
Przypadkowo szedłem właśnie już w kierunku Galerii Rzeszów i spotkałem Houndoura. Nie spodziewałem się w ogóle, że będzie jakiekolwiek dobre C P F, I V miał. Ale z tego co widzę, to ma jakieś osiem dziewięć. Będzie ekstra do odcinku kolejnego z Q and A. A cukierków wystarczy mi na dwie ewolki. Czyli bo mieliśmy kurwa na temat... O! <laughs> Mówiłem o Magikarpiu. Czerwony. Gdzieś się nie udało w ogóle zabrać żadnego złotego. Tak wam mówiłem. Gdy się bardzo czegoś chce, to nigdy się nie trafi. Dlatego trzeba łapać totalnie beztrosko. Robiąc wszystkie Pokemony lub inne, a Magikarpie przy okazji. Wtedy się najszybciej trafi. Dobra, spadamy. Jesteśmy w domu. Właśnie w tej chwili wróciłem z wykluwania jaj. Już dzisiaj troszkę zimniej jest niż wczoraj. O wiele zimniej. Ale idealna w ogóle na tą bluzę. Korzystam w tej chwili z aktualizacji właśnie wcześniejszej, czyli pięć siedem cztery i chwalę sobie ją niesamowicie. O wiele lepiej się gra, żadnych ścinek, żadnych błędów, wszystko jak w najlepszym porządku. Jak widzicie, wciąż w ogóle jest ten bug z tymi jajkami. Nie wiem w ogóle, czy to od strony serwera, czy to ogólnie aplikacji. Chyba aplikacji, ale mogę się mylić. W każdym razie czas na wykluwanie. Pierwsza dziesiątka. <laughs> Może być. Jedna jest, więc... No. Dratini. Powiem wam tak. To już druga z rzędu. Mam więcej jajek. Fu, no więcej cukierków. Będzie drugi Dragonite. Jednego mam już prawie na fulla, więc why not? Tylko sprawdźmy jeszcze właśnie do I V. Czemu takie słabe wszystkie są w ogóle Dratini? Ani troszeczkę w ogóle zabawy. I piątka, seria piątek teraz. Siedem, osiem, osiem piątek. Psyduck! Ale to można było się spodziewać. Był ten w ogóle event wodny, więc wodne Pokemony w jajkach jak najbardziej. Następne. W każdym razie nie dałem rady tego nagrać wczoraj, bo po prostu padałem ze zmęczenia. Tentacool. Dlatego w ogóle to przyniosłem na drugi dzień. To za wykluwanie. Nawet dobrze się złożyło, bo wczoraj był odcinek, dzisiaj będzie odcinek. <laughs> Wodne Pokemony. Next.
Eevee. Jeżeli jest Wonder, zatrzymuje. W innym przypadku pójdzie tak jak w ogóle wszystkie inne. Eevee, czyli do masowej ewolucji właśnie przy jajku. Mm, osiemdziesiąt max. Tutaj w tym przypadku będzie siedemdziesiąt osiem. Bo to jest w ogóle druga statystyka, czyli siedemdziesiąt osiem albo siedemdziesiąt jeden. Albo siedemdziesiąt pięć, chyba siedemdziesiąt pięć będzie. Strzelam. No, dalej, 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 dalej. Kolejny Psyduck. Nawet cieszę się, że w ogóle wyczyściłem cały bak z tych jajek, bo chcę teraz lepsze Pokemony, a nie wodne. Magby. Kooperacja z ognistymi Pokemonami? <laughs> Może być. Nie liczyłem w ogóle, ile już w tej chwili jest. Cubone. A mówiło się w ogóle, że teraz rzadko występują one. Nawet bardzo dawno widziałem gdziekolwiek gniazdo ich. I siadło akurat na dwie ewolucje. Nie wiem, czy mam drugiego Cubone'a. Chyba mam jednego. Pokażcie, czy jest dobry tylko. Wonder, Defense, Exit. Maksymalnie osiem dziewięć dziewięć jeden, a chyba osiem dziewięć będzie. I V. I to chyba już ostatnie jajko jest. Ponyta. Czyli tak, kooperacja wodnych Pokemonów z ognistymi. Chyba tyle, nie? Dobra, w tym odcinku to było tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak tak, oczywiście like, subskrypcja i widzimy się w kolejnych produkcjach. Do zobaczenia.